Tomasz Koźmiński, Towarzysz Miasnikow, 1920 rok. Rozdział szósty. Koziatyń. Na trakcie z Białopola, na skraju małej wsi, ułani małopolscy na popas stanęli źli. Zmęczeni tempem marszu i wyczerpani do cna, rozstawili wnet warty. Gdzie to wojsko wciąż gna? Legli wieńcem wokół kuchni, głodni i słabi, i gadają do siebie: pójdziemy na zwiady. Zaspokoiwszy pierwszy impet głodu wielki, ruszyli do wsi późno pod strzechy i belki. Stukają do okien chat, napierają do drzwi. Tam słychać szmery jakieś, widać nikt nie śpi. Wreszcie drągi podnoszą, zgrzyty są co chwila. Głowa w wąskiej szczelinie baby się pojawiła. A światło macie, matko? Nie majemy, panie. A chleb macie, no kromki? Nie ma chleba, panie. Bolszewiki zabrały dzień temu, tak stanie. Ziemniaki, kierozinu, knut na nich na ramię. A ty nie kłamiesz, batko? Jej bohu to prawda, zaklinał się gospodarz. Tif był no od dawna. W bladym, migowym świetle wyjrzała to nędza z kątów czarnych ciemna chłopa gęba wredna. Oto oczy nędzarza pozostały nieme, postać zaś wychudła, niosła głodu brzemię. To wyraz duszy, oczy jak jamy jątrzące, powściągliwe w sobie, a smutkiem płaczące. Mord i stale pożoga, rozbój i zaraza. Bolszewicy utikły. Kto teraz zagraża? Ja 3 miesiące temu wstał na chore nogi. Rękę na chuście trzymał, widok był złowrogi. To tyfus był, a kiedy? Wyście zdrowi, batko? Ja zdrowi, tak sobie, a ty znajesz, mati, nam pomierła niedawno. Będzie coś w 2 dni. Kapitan znagła wycofał się do tyłu. My tu są po diabła. Potrzeba nam no chorób i zarazy nieznanej? Od niedawna nic nie było, mamy przechlapane. Niech do tego gorączka i bezsilność trawi, ciało strachem wstrząsa, to ducha nam osłabi. Watachy gdzieś grasują, bandy ich wszechwładne, chowają się po lasach. U Żydów niech zgadnę. Śmielsze we wioskach stoją, na mostach ukryte. Roztrzaskać w drzazgi gnidy, gniazda niezdobyte. A nie było Petlury, oddziałów siczowych, które wspierają nas to korpusem odnowy?
Petlury nie widzieli my, chłop twierdził zaparte. Spalili wieś i poszli. Kto? Diabła to warte. Panika jest wszędzie, błąka się jeden z drugim, o wyglądzie dziada czy nie, zagląda w framugi, bierze po nocy jadło, a kim on jest, wiesz? Sotnie poznam wiadomo, kradną zwykle owies. Znika mi to i owo, bydła nie mam, panie, wszystko ginie, a chowam to, co mi zostanie. Za dzień, za dwa to i pułk wpadnie tu z rana, a kto go tam wie, jaki on, Petlury czy też nie? Od dawien dawna bieda i żyć z tym trzeba, po wsiach ochronę proszą, my o więcej chleba. Obłok kurzu unosił się, mleczna biała piana, z daleka gnał jeździec, poznano ułana po wyglądzie, po szabli zwisającej z boku, po krzykach i twarzy, wzroście z doskoku. Bolszewika złapano! Darł się przeraźliwie. We wsi ciała odkryto, leją go na kije. Hańba okaleczone, zbrodnia niesłychana, mord na dziewczynach. Gdzie? Na stogu siana. Krzyczą chłopi i matki, powiesić kacapa, swołocz jedna to ścierwo, nie ma na nich bata. Mówią, że ciała dziewek widzieli w kapliczce, leżały zgwałcone, metody bandyckie. Kapitanie, radź prędko, co czynić nam teraz? Na rozkaz czekamy, osąd oficera. Od razu tak wieszać? Bez no przesłuchania? Kapitan Władek rzekł, pomęczmy Iwana, podręczmy, aż mi wyłga prawdę to wszelką, a jak nie, to gnać końmi, wiązać z kulbaką i ciągnąć go po piachach, po rowach tak długo, aż śpiewać nam będzie Orfeusza cudo i wydobędę, co trzeba, jęki, słowa każde, czy on gwałtu dokonał, niewinny, to ważne? Zbrodnia stała się wiadoma, ta banda czerwona, za tym stoi kara sroga, jeńca mi nie szkoda. Ksiądz Jandrzej, słysząc słowa, rzekł: pomiarkować się, jak wszyscy dzieci Boże, przesłuchać go może? Wyśpiewa, co wie wszystko, albo jest świadkiem. Złapaliście jednego, który był przypadkiem i ważne dla was treści przepadną z kretesem. Kapitanie, decyduj, bo będzie to grzechem. Weźcie go, jak ksiądz radzi, do sztabu czym prędzej. Chłopów odgonić trzeba, żywy warty więcej. Dowody jakie macie? Znacie stopień jego?
Ten czerwonoarmijec nie był sam, kolego, pojadę tam, zobaczę. Jedźcie ze mną w tyle, nim zmrok zapadnie dzisiaj, ruszajmy za chwilę. A szukajcie mi kwatery, samowar zdobądźcie i pisarza kompanii. Niech szuka, wiadomcie. Kapitan ruszył do wsi, kiwnął ku nim głową i butelkę wyjął wódki, a miał alembikową. Tylko jedną przy sobie, w zanadrzu ją trzymał, wypił ile mógł łyków i rzekł: końska grzywa mokra jest spleciona jak warkocz cięciwa, gdy wrócimy kwatera insektów przybywa. W powietrzu fruwały, kąsały ich srogo, oj, muszki i komary kłębiły się nad wodą, wieczorową to porą krew piły zajadle, wciskały się w ubrania, gryzły konie stadnie, przy rowach i w jamach paskudztwa no wredne chmarami krążyły na żer nocny lub we dnie. Bakun aromatyczny i skręty z machorki pykano na okrągło, samosiejek worki, zwłaszcza że to odeskie, ukraińskie znane, z rąk do rąk były sobie wciąż przekazywane. Nie! Tu padł na kolana. Pomiłujcie pany, to nie ja, oficerze, na Chrystusa rany. Gadaj zdrów, a Boga na darmo nie wzywaj. Śpiewaj mi swołocz wszystko, a tyś nie Żyd, ajwaj? Kapitan Władek rzekł: rozmówka zaczęta, zapłacisz za ten mord, kanalio przeklęta. Cóż, godzin mamy wiele, a sznur już szykują. Nikt od zaraz nie przyjdzie, nasi stacjonują. Do wieczora zawiśniesz, nim godzina minie. Nie będziemy cackać się, a czas szybko płynie. Bolszewik struchlał nagle, tłukł się w głowie, rozbiegane miał myśli, co on im tu powie. Panowie, widziałem we wsi brygady czerwone, jak gwałtem brały dobra, chłopi zaś w obronę, jak wydano rozkazy puścić wieś z dymem i zabierać każdą rzecz, jadło, owies, tyle. Ja biedkę prowadziłem konno, z pełną bronią, tabory kwatermistrza chroniąc siłą swoją. Ścigały nas oddziały Petlury z daleka, zbrodnie i mordy były, krwi pełna rzeka, świątynia błyszczała jak baszta z fajansu, zieleń z kopuł płynęła strugą długą czasu, w kamieniu jej frontonu, białym jak te świece, kolumny stały cienkie, tego nie zaprzeczę.
Różowe to murszały żyły po kamieniu, a błyskawice południa jarzyły się w cieniu. Mój słuch poraził to śpiew organów świątyni. Weszli do środka siłą, buńczuczni, chciwi. Starucha blada stała z włosami siwymi, łzy otarła ręką, przysiadła bogini. Jęła całować buty kolana czerwonych. Nie pomógł płacz, nic to, kto ją tu obroni? Ciągnęli jak tego psa, kołując bezwolni, i zamknęli stare drzwi w apsydzie podli. Ja stałem z boku sam, jak świadek jedyny, co patrzy na zbrodnię, lecz jest bez winy. Uciekłem to czym prędzej tam do stogu wsiada. Dlaczego były zwłoki? Zbrodnia niesłychana? Jeszcze pamiętam głosy zgrai wielu chłopów, jak mnie odkryto później, krzyki same wokół. O, znalazł się niewinny, udaje to Greka. Kapitan Władek rzekł, nie kłam, znów zaprzeczasz? Prochy starych ruin masz na nogach, to świadectwo. Kto wie, czy prawdę mówisz, czy łżesz, bezeceństwo. My czasu to nie mamy na sądy i świadków. My takich jak ty drabów rozwalamy gładko, bo w sztabie wyśpiewasz wszystko jak na dłoni. Podziękuj księdzu, ty wiesz, on ciebie wybronił. Jeśli papiery trzymasz skrycie w ochmanach, przed nami jeden jest cel, droga już wybrana. Czy wiesz coś o Koziatynie? Ile szabel chowają? Czy wojsko stoi tam zbrojne, czy obronę mają? Bolszewik odezwał się, głos miał ton chrapliwy. Nie liczcie na zdobycie, nawet jeśli, gdyby udało się wam o świcie, to inne miasto, wiecie, magazyny i kolej, a dworce dwa przecież, pociągi liczne, tory i wszelkie bataliony. Wiem to, bo dziennik pisze ciągle nieznużony. I wyjął z sakwy dwie mapy, rozłożył ich strony. Dwa dworce jak dwa stawy, rozległe są regiony. Jeden to osobowy, drugi towarowy. Nad Białopolem słońce w ognistym tronie krwawą pożogą jeszcze niebiańsko gdzieś płonie. Lecz już chmury pierzaste zwolna nadciągają i zgliszcza dogasają, to bledną, to się rozpływają. Ciepły wiatr niesie głosy, echa gwary różnej, gadają jedni drudzy, czy wieczorem i później.
Idzie noc srebrna lasem, nad wsią i drogami, szmer szepcą sennie krzewy wraz z drzewami. Czasem głowa może mignie i za chwilę zniknie, niby spokój wokół nas, niby śpi las dziwnie, jakby skrywał w sobie fale światów inne. Wiatrom kłaniam się nisko, a to bywa płynne. Ułani w szyku konnym, inni znowu pieszym, cicho szepczą półgłosem, nikt tu się nie spieszy, czekają na ten rozkaz ze sztabu Romera, bo nie wiadomo, kiedy dywizja naciera. Podciągnięto popręgi, konie są gotowe, w zaroślach stoją skrycie, a ruszą? Kto to wie? Sulimirski poczekał, czasem to i trzeba wstrzymać szpice natarcie pułki oficera. Nadjechał sam generał i energicznie woła: wsiadać na koń, już pora walki z wieczora. W ciemnościach, po omacku, w lasach gęstych brygada jazdy rusza. Atak rozpoczęty. Nagle huk, wybuch z dala, sygnał szturmu daje, to tory wysadzono w mieście wroga zgraje, spod wagonów strzelają karabiny wszędzie, na dachach też gniazda atakują dzielnie. Noc krwawa, inna to noc, stacja gra organy, rozbrzmiewa syren ich głos, zegar zaś strzaskany. Kartaczownice walą, bolszewik zawzięty broni dworca siłą w noc, ostrzałem przeklętym. Dwa dworce jak dwa stawy na skrajnym obliczu pienią się wodą rwącą, jak te nawałnice. I dworzec osobowy, drugi towarowy w kleszczach są okrążone od samej ich głowy. Niczym staw, gdy spieniony woda w ląd się wdziera, widać wszędzie te walki, noc już się zaczęła, daremnie było śnić, że wróg zaraz skona, pęknie słaby to punkt, skruszeje obrona, podciągają piechotę zza węgła schowani i kryją się na dworcu, legną za murami. Kapralu! Woła Jana plutonowy winczur, a ogień dać krzyżowy na te dachy, do chmur, wykurzyć szczurów, zabić, ruszać co sił w bój. Coś sapie i dyszy wkoło, ułan nie czuje się swój, wjeżdża pociąg na stację, krzyczą: nie, stój, stój! Winczur z brawurą siecze, seriami z całych sił, karabin maszynowy kieruje na wprost i na tył i impet jeden wielki i lecą szyb ich sterty, ach, granat już tu pada, podchody i gierki i dworzec się czerwieni jak staw, co się pienił, to znowu pociąg strzela, naciera z cienia.
Do stu diabłów rogatych, czerwona zarazo, giń, przepadnij plugawa bolszewicko władzo, niech cię jaszczurze plemię pochłonie w piekle, Lucyfer czy bies, szatan, który łeb ci sieknie, niech cię wypali tygiel wrzący aż do bólu, wtedy nigdy więcej nie powstaniesz z ludu. Darł się Winczur co chwila i strzelał nadal. Grad kul sypał się dalej i w okna dworca wpadał. Szalony ogień błyskał się, miejscami powoli rzuciły się pułki nasze. Jan na dach się gramolił, wspiął się na pociąg obok z kulomiotem w dłoni i siekł ile wlezie wszędzie, ile starczyło naboi. Escelon wroga stawał, cofał się zaskoczony. Miasnikow w środku klął, spoglądał na strony. Przewagę nadal mamy, piechota z nami, nadawaj Siepan prędko, ten bój wygramy. Niestety mylił się teraz. Depeszy nie dano, bolszewików legło już setki. Raczej to nie mało. Każdy łeb wychylony zaraz jest trafiony. Ogień flankowy idzie na werandy, balkony. Konna bateria kładzie ogień kartaczowy i spod torów już rusza natarcie ogniowe. Cel namierzony walki, setki wagonów będzie, uliczki, kamieniczki, co chcesz walą wszędzie. Wreszcie o świcie dworce jak stawy po burzy, woda już w nich ustaje, a dzień się chmurzy. Wiatry gdzieniegdzie jeszcze szumią groźne, długo i dworce w posadach chwieją się, cisza jest głucho. Nagle granaty rzuca ktoś do środka blisko, budynek stacji trzęsie się, krzyki, zbiegowisko. Poddają się? No patrzcie, rzekł Władek cicho. Ręce, łachmany, sznurki, co robi złe licho. Wychodzą grupą w setki, liczę i nie policzę, tłum, pilnować mijeńców, gnać ich na ulicę, jeszcze drugi dworzec wiązać na powrozła, żeby żadna minoga czasem tu nie uszła. Kapitan Władek dodał. Zdobycz nad zdobycze lezą psia juchy, dranie, wziąłem ich na smycze, to całe setki mamy, może być w tysiące, wagony splądrować mi, oglądać to i dobrze, meldować każdy ruch, miasto się poddało, Koziatyn nasz to wzięty, mówić można śmiało. W pociągu pancernym próżno szukać kogoś, jest tylko Miasnikow, który patrzy wrogo. Nie rozumiem, jak mogli poddać się nad ranem. Nasza piechota durna działa poza sztabem. Tak oddać im nasz teren, co za głupota wielka.
A gdzie byłeś, Miasnikow? Brakło oficerka? Wtrącił się Stiepan zły. My spory i kłótnie zostawmy sobie na potem. Strzelali okrutnie. Noc, ciemność była spora. Zaczęli z wieczora, ogromna strata, woła Miasnikow. Nie pora! Uchodźmy stąd jak można, broni brać mi więcej. Chodu, chodu, Polacy idą, nie gadać prędzej! Tymczasem przed platformą grupa oficerów rozgląda się, palą skręty. Jeńców idzie wielu. Ile dobra, kapitanie, wpadło w nasze ręce. Rachowali my długo, co leży we wnęce. Tabory, żywność, skóry, wagony i działa, kulomioty, pociągi, sanitarki bez mała, wagon części magnesów, panie, jaki cały, kolumny, auta, sprzęt wpadł doskonały, 3000 wagonów, oj, będzie ich chyba i nawet wielbłąd dwugarbny jest, też się przyda. To zdobycz nad zdobycze, 500 koni mało? Koziatyn nasz jest, nasz, ale tu się działo. Czytał Bogdan Dmowski.